Holistic Universeed. Witaj w drugim dniu wyzwania. Dziękuję za Twoje zaufanie i za kolejny dzień. Jeśli udało Ci się zlokalizować, które czakry potrzebują Twojej uwagi i harmonii, to zapraszam do zadania na dzień drugi. Dziś będziemy pracować nad wprowadzeniem balansu do czakr. Popatrz na przykładowe informacje, jak można zaopiekować się każdą czakrą poprzez jedzenie, pracę z kamieniami, na przykład medytacja z konkretnym kamieniem na konkretnej czakrze, lub z kolorami, noszenie ubrań w konkretnych kolorach i otaczanie się konkretnymi kolorami. Zadanie na dziś to wsłuchanie się w siebie i intuicyjne ułożenie personalnego planu, jak pragniesz pracować ze swoimi czakrami, tymi, które wymagają większej uwagi i zharmonizowania. Dzisiejsza medytacja to medytacja przywracania równowagi czakrom. Medytacja na dzień drugi. Balans czakr. Usiądź wygodnie. Jeśli potrzebujesz, oprzyj o coś plecy lub połóż się na plecach i medytuj w pozycji leżącej. Uspokój swój oddech, rozluźnij się. Upewnij się, że Twoje czoło jest rozluźnione. Rozluźnij mięśnie wokół oczu i szczękę. Ramiona puszczone luźno, rozluźnione mięśnie brzucha i nóg. Poczuj, jak Twoje ciało mocno przywiera do ziemi.
Wyobraź sobie, jak z Twojej czakry podstawy, z okolic kości ogonowej, wyrasta korzeń, który idzie w dół, przedzierając się przez skorupę ziemską. Idzie dalej przez litosferę, mezosferę, przez wszystkie poziomy, bardzo głęboko, aż do samego jądra ziemi. Twój korzeń podpina się pod złote, pulsujące jądro ziemi i przysyła Ci świeżą, świetlistą energię, która podróżuje teraz w górę przez Twój korzeń, mijając wszystkie powłoki ziemskie i ładuje Twoją czakrę podstawy. Wypełnia się ona czerwonym światłem i otwiera się w niej czerwony kwiat. Światło zaczyna robić się coraz jaśniejsze i wprowadza harmonię do Twojej czakry. Kiedy kwiat już rozkwitnie, światło przenosi się wyżej do Twojej czakry sakralnej pod pępkiem i zmienia kolor na pomarańczowy, wypełniając ją całkowicie. Kiedy jest już pełna, otwiera się w niej pomarańczowy kwiat i powoli rozkwita. Światło robi się coraz mocniejsze i idzie dalej do góry, do Twojej czakry splotu słonecznego. I teraz złote światło wypełnia ją po brzegi, wręcz oślepia swoim blaskiem.
Nad Twoim pępkiem rozkwita piękny, żółto-złoty kwiat lotosu. Światło robi się coraz intensywniejsze i idzie do góry, wypełniając zielenią całą Twoją klatkę piersiową. A w Twojej czakrze serca rozkwita piękny, zielony kwiat. Rozkłada swoje płatki coraz szerzej. Świetliste, zielone światło idzie do góry, zmieniając się w błękitne i wypełnia Twoje gardło, całą Twoją szyję. W Twojej czakrze gardła rozkwita piękny, jasno-niebieski, rozłożysty kwiat. Światło robi się coraz jaśniejsze i podróżuje do góry, do miejsca pomiędzy brwiami. Ciemnoniebieskie światło wypełnia Twoją czakrę trzeciego oka. Gdy wypełni je całkowicie, wyrasta tam cudowny kwiat o kolorze indygo. Widzisz, jak jego płatki wypełniają całą Twoją czakrę. Światło przybiera na sile i intensywności i przenosi się do góry nad Twoją głowę, zmieniając kolor na fioletowy. Wypełnia całą Twoją czakrę korony i piękny kwiat rozkwita nad Twoją głową.
Światło robi się coraz intensywniejsze i zamieniając się w biały, skupiony strumień, wzbija się do góry, łącząc się ze źródłem energetycznym i przynosząc balans pomiędzy tym, co ziemskie i tym, co duchowe. Wyobraź sobie, jak okrywa Cię teraz ochronna peleryna złotego światła, która w bezpieczny sposób pozwoli Ci na zharmonizowanie Twoich ośrodków energetycznych, na pracę z nimi. Weź głęboki oddech i powoli wracaj do tu i teraz. Poruszaj palcami u dłoni i u stóp i powoli otwórz oczy. Dziękuję za dzisiejszą medytację.